Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na dalsze sprzątanie w moich kosmetykach. Słuchajcie, kupiłam takie organizery w Pepco za 8 zł. Pomyślałam, że w nich właśnie poukładamy rozświetlacze i pudry, żeby też zwiększyć miejsce w tych szufladach. I co jest też fajne, to to, że słuchajcie, o te plasticzki się wyjmują, także gdyby na przykład nam coś tutaj chcielibyśmy jakoś poukładać w inną stronę albo coś większego włożyć, to i tak możemy. Także fajnie i to kosztowało, słuchajcie, 8 zł, więc niedużo. Wzięłam dwa. Zobaczymy, czy to wystarczy, najwyżej dokupię. I też jeżeli ktoś by chciał na przykład w łazience poukładać, to słuchajcie, one wchodzą jeden na drugi, widzicie? Także można sobie też w ten sposób coś organizować. I wzięłam jeszcze jeden, taki zadyszkę. I słuchajcie, on wygląda tak w ogóle, tutaj wygląda tak trochę jakby kryształy, coś takiego, ale to jest plastik. I on kosztuje, słuchajcie, dychacza. I on tutaj ma miejsce na pomadki i tutaj takie inne miejsce, jeszcze większe, więc można tam pewnie podkład włożyć albo coś takiego, ale myślę, że też pomadki będziemy mogli poukładać. Chciałabym też taki, słuchajcie, organizer taki cały, gdzie byłoby miejsce na pomadki, właśnie o takie coś, ale jeszcze takiego nie znalazłam. Jeżeli macie miejsce, gdzie mogę taki właśnie kupić z samymi miejscami na pomadki, to napiszcie mi w komentarzu. Dobra, słuchajcie, w tym pokoju też mam właśnie Alexa. No i tutaj z myślą o tej szufladzie kupiłam te organizery i jak widzicie, mamy tutaj bronzery, róże, rozświetlacze, a także pudry. I to sobie dzisiaj poukładamy. Najpierw przejdziemy przez wszystkie, żebyście sobie zobaczyli, co ja tutaj ciekawego mam. No i sobie, słuchajcie, to poukładamy. Najpierw pogrupujemy, tak myślę. Wydaje mi się, że to nie są jeszcze wszystkie moje pudry i tak dalej, bo jeszcze część mam w rzeczach, których nie używałam. Tutaj mam część jeszcze wyżej, słuchajcie, z rzeczami do testów i tu jeszcze na biurku i jeszcze w paczkach, ale to spokojnie. Myślę, że przed świętami, już jak będziemy sprzątać, to będzie wszystko ładnie, pięknie poukładane. No dobra, ale w każdym razie róbmy to po kolei. Tutaj mamy, słuchajcie, puder Znam. Taki chyba najbardziej popularny, transparentny puder Tadadam, więc sobie odkładamy. Najpierw pudry wszystkie wyciągniemy, słuchajcie. Albo nie, no po kolei. Dobra, po kolei, słuchajcie, i ja to będę odkładać może w ten sposób, jakoś to zrobimy. Ja to będę, słuchajcie, odkładać i grupować. Mam nadzieję, że mi się to uda. Tutaj mamy rozświetlacz Teamu X, ten najnowszy, bardzo fajny, słuchajcie, ale dla osób o jasnej karnacji. Tutaj jest trio, to jest bardzo fajne trio, chyba już go nie ma w tym momencie, z kolekcji Sinsaya, która wyszła jakiś czas temu. Tutaj mamy bronzer z Bella, bardzo fajny, już tutaj mam, słuchajcie, Denko, on był z poprzedniej kolekcji, z tamtego roku, z poprzedniej kolekcji, w sensie z letniej <laughs> kolekcji. Dobra, tutaj mamy wkłady, słuchajcie, z Wibo, I Choose What I Want. One już trochę czasu mają, ale ogólnie Wam polecam też te wkłady sobie kupować, nawet bez, wiecie, bez tego, po prostu same wkłady i sobie fajnie używać. Tutaj mamy puderek z Bella, bardzo fajny, więc idzie do pudrów. Tutaj mamy znowu różyk z Teamu X, mega fajny. Powiem Wam, że gdyby ta cena była niższa, to by było naprawdę super. Tutaj mamy różyk, tylko że w kremie od Pixi.
Tutaj mamy kolejny rozświetlacz z Bella, to jest świąteczna kolekcja, bardzo fajny i słuchajcie, pachniał migdałami, także mega fajnie. Tutaj taniutki rozświetlacz, jak widzicie, już mam praktycznie <laughs> nic mi tutaj praktycznie nie zostało. Z Wibo Diamond Illuminator, bardzo Wam, bardzo Wam polecam i jak one są na promce, to zawsze u mnie, słuchajcie, macie o tym info. Tutaj mamy kolejny puder z Lovely Cooking Time. Chyba jeszcze jeden gdzieś mam kupiony, ale nie jestem pewna gdzie. Tutaj mamy puder z HD, ten na pewno mam kupiony jeszcze jeden, bo tu zostało dosłownie, słuchajcie, o widzicie, tylko tyle, na 2-3 użycia, one są teraz w promce. Tutaj mamy mineralny puder z Bella, słuchajcie, i nie wiem, czy się z nim nie pożegnam. On fajnie pachniał, ale jakoś tak może nie do końca. U mnie się sprawdza aż tak dobrze, jakbym chciała. Tutaj mamy taki puderek z Bella też, bardzo pięknie pachnie, użyłam kilka razy na ten moment. No i ma takie ładne motylki. Nie wiem, dajcie znać, czy wy też kochacie takie, słuchajcie, ładne opakowania. No i właśnie jak coś jest wytłoczone. O, tutaj jest bardzo fajna paletka do konturowania, taka z Pixi. Kiedyś taką się z wami podzieliłam. Tutaj kolejna bardzo fajna paletka do konturowania, którą bardzo lubię. I ona jest z poprzedniej serii Teamu X dla Ingrid. O, proszę bardzo, bardzo, bardzo fajna. Więc odkładam ją do tych paletek. Tutaj mamy kolejny bronzer. O Jezus, jak ja lubię ten bronzer, słuchajcie! On był z walentynkowej kolekcji Bella i pachnie kokoskiem. No coś pięknego, coś po prostu pięknie pachnącego, ale teraz jest nowa kolekcja i tamten też pachnie podobnie kokoskiem. Kolejny bronzer, który Wam polecam, Wibo I Choose What I Want, tylko właśnie z takiej serii Chosen One, jakoś tak. I to jest numer 1 dla bladziochów Ideolo. Ideolo, słuchajcie. Tu mamy kolejny puder z Bella prasowany. No ogólnie są fajne i tanie. Tutaj mamy rozświetlacz z Eveline. O, jego też Wam bardzo polecam. Złoty, pięknie się mieni. Tutaj mamy, słuchajcie, róż w kremie z Florence. Całkiem spoko. Tutaj mamy kolejny rozświetlacz z Bella. Trochę tego mam, posłuchajcie, trochę tego mam i zastanawiam się, czy właśnie nie zrobić selekcji jeszcze. Zobaczymy. Tutaj mamy też puder z Bella. On teraz widziałam, że wrócił do sprzedaży z tamtego roku z kolekcji świątecznej, letniej i on jest miętowy. Słuchajcie, daje taki efekt chłodzenia. Tutaj mamy znowu z tej ładnej kolekcji Daisy, słuchajcie, rozświetlacz. On jest taki bardzo subtelny, więc dla osób, które boją się trochę rozświetlacza, ale jednak coś by tam chcieli, żeby się błyszczało. Tutaj mamy puderek z serii Wege. Też to była jedna z limitowanych kolekcji. Tutaj mamy wszystkim dobrze znaną czekoladkę, którą Wam też polecam, jeżeli chodzi o bronzery. O, ten puder brązujący jeszcze możecie znaleźć, bo to jest poprzednia kolekcja Bella. Nie ta, co jest teraz, tylko <laughs> poprzednia. Ona pachnie, słuchajcie, ananasem. Tutaj mamy znowu ten rozświetlacz z Eveline, tylko o numerze, słuchajcie, 3 i on jest taki różowy.
Ale nie przestraszcie się, on na skórze nie jest aż tak różowy. Tutaj mamy znowu Wibo Diamond Illuminator. Jak widzicie, ulubiłam sobie te rozświetlacze, tylko to jest numer 1 i on jest srebrny, także Wam też polecam. Tutaj mamy taki rozświetlacz w kremie. Teraz też jest rozświetlacz w kremie, słuchajcie, jeśli chodzi o Bell. No i on też pachnie ananaskiem, słuchajcie. O, ten puder jest super. Illumi, słuchajcie, jego można online dostać normalnie, jest w sprzedaży. No i widzicie, jakie jest użycie. Bardzo dobry. On jest bardzo podobny, moim zdaniem, słuchajcie, do tego właśnie, co Wam pokazywałam, tego Moist. Bardzo fajny, bardzo fajny puder. A powiem Wam, że pudru w kamieniu ja bardzo rzadko używam. I tu mamy kolejny bronzerek. On właśnie chyba też migdałami pachniał. I właśnie z tej świątecznej kolekcji. Ogólnie bronzery z Bella zarąbiste. To jest paletka też Verso. Ona jest spoko, tylko trzeba uważać, bo i róż, i te bronzery są dosyć ciemne i dobrze napigmentowane. No a rozświetlacz niestety używam tylko jako cień, ponieważ, słuchajcie, jest ciemny dla mnie, dla bladziocha. Tutaj mamy taki fajny, ładny róż, opakowanie przepiękne. Opakowanie przepiękne, różyki takie brzoskwiniowe z Moiry. Też fajnie, bo takich odcieni akurat za dużo nie posiadam. Tutaj coś, co kiedyś było po prostu rarytasem, Anastazja Amrezi. Słuchajcie, udało mi się dostać go na urodziny, więc mega się wtedy cieszyłam. Tutaj mamy też taki różowy rozświetlacz z walentynkowej kolekcji Bella i powiem Wam, że chyba go nawet nie testowałam, ale zostawiłam, bo różowych mam mało. Tutaj mamy perełki z Avonu. Je na pewno zostawiłam do TikToku i tutaj mam też perełki brązujące, także myślę, że TikToki sobie nagramy z testami. I tu mamy jeszcze jeden puder znam, tylko w wersji satin. I tutaj mamy taki bronzer w kremie z Bella. Powiem Wam, że ja z bronzerami w kremie aż tak się dobrze nie lubię i jakoś tak super nam się nie współgra. Dobra, i tu mamy właśnie jeszcze rozświetlacz i różyk w kremie. Tutaj mamy też korektory Znam, które kupiłam właśnie do konturowania na mokro. No i powiem Wam, że parę razy użyłam. Tutaj mamy też taki stick, rozświetlacz. Tutaj też mamy rozświetlacz do ciała i tu też mamy rozświetlacz do ciała, bo te rozświetlacze do ciała wychodzą na bieżąco z Bella i je chyba dam, słuchajcie, dalej, bo teraz mam te nowe. No. A tu jest pudełko po gąbeczce, którą teraz używam. Ogólnie bardzo fajna, polecanko, ale opakowanie wywalamy.
You always make me feel like home, yeah, you. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out my mind. I just can't Thinking about you.
Powiem Wam, że jeszcze będę sobie chciała zamówić taką matę z Ikei, żeby to, wiecie, się nie ruszało. A widziałam, że takie maty są. I patrzcie, dwa te organizery się mieszczą. Wydaje mi się, że jeszcze jeden by się zmieścił, nie? No, jeszcze jeden by się zmieścił, także myślę, że sobie jeszcze dokupię. A teraz będziemy układać. Zobaczymy, ile się tutaj zmieści.
I just can't stop thinking about you. Take it away, take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you always make me feel like home, yeah, you. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out my mind. I just can't stop thinking about you. Just can't stop thinking about you. Stop, stop, you. Just stop thinking about you. Stop, stop, you. All that I crave when you're away, nights are sleepless. Do we need space? Yeah, maybe a break. Boy, you're my weakness. Giving we take, the love that we make, it's my favorite drug. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you always make me feel like home, yeah, you. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out my mind. I just, yeah, you. You always make me feel like home, yeah, you. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out my mind. I just can't stop thinking about you. Just stop thinking about you. Stop, stop, you. Just stop thinking about you.
No i zobaczcie, jak bardzo ładnie to wygląda. Tu jest jeszcze miejsce na trzeci koszyk i kupię jeszcze jeden, bo tutaj, słuchajcie, na biurku mam jeszcze pudry z Claresy i róż z Claresy i troszeczkę rzeczy z Paese. Także akurat będzie na trzeci organizer. Także kupię jeszcze jeden i akurat się zmieści. Zobaczcie, tutaj też fajnie po boku się wszystko zmieściło, więc super. Teraz czas na szufladę z podkładami i jak widzicie, wszystko się do tyłu wsunęło i to bez sensu zajmuje aż tyle miejsca. No i to nie jest wszystko niestety, <laughs> ale znowu to sobie będę potem dokładać. I słuchajcie, tutaj nie mam organizerów, ale mam takie pudełko jeszcze po paczce PR z Bella i pomyślałam, że właśnie włożymy I sobie wykorzystamy właśnie w ten sposób te pudełka, szczególnie, że tam pod spodem też sobie tak wykorzystałam i fajnie to wygląda. No i co, jedziemy, słuchajcie, z przeglądem. Tu jest podkład z Eveline Wonder Match, bardzo go lubię. Mamy tutaj krem BB z Paese, bardzo fajny, jest to nowość tegoroczna. Tutaj mamy Lirene No Mask, powiem Wam, że w tamtym roku to była nowość, z tego co pamiętam, i zużyłam praktycznie do końca i nie wiem, czy w ogóle tutaj jeszcze coś jest, także trzeba będzie sprawdzić. Tutaj jest drugi odcień Wonder Matcha, troszeczkę ciemniejszy, to jest 05, tamta była 01. Tu jest podkład Tragedia, dam mu jeszcze jedną szansę z Rare Beauty, okropnie mi się nie sprawdził, wyrzuciłam kasę w błoto. Tutaj jedna z moich nielicznych baz, jest ona z Ingrid, ona była chyba sygnowana przez Monę, tak mi się wydaje. Mamy tutaj Fit Me też podkłady, a ja je bardzo lubię, ale jak widać już końcówka, także trzeba będzie je zużyć do końca i wyrzucić. Tutaj mamy jeden z moich dwóch sprayi do piegów. Dalej mamy tutaj taki krem BB bardziej, ale to jest nazwane podkładem, słuchajcie, z Ingrid. On jest bardzo, bardzo, bardzo leciutki, lekko kryjący, chyba dodałam test na TikToka. Tutaj mamy też kolejne dwie bazy, też Fit Me. Spoczko są, powiem Wam, że nie mam co na nim narzekać, mają dodatkowo SPF. Tutaj mamy też taki podkładzik z Bella. O, ten podkład jest mega fajny, Sensik, słuchajcie, w naturze. To jest marka Natury i Wam polecam. Troszeczkę ten najjaśniejszy odcień nie jest taki super jasny, ale można sobie kupić rozjaśniacz, właśnie znam i też będzie fajnie. Tutaj mamy jeszcze podkłady Super Stay. Ja też bardzo lubię, one są troszeczkę takie mocno kryjące. Tutaj mamy też taki podkład z Lirene. On jest niedrogi, chyba z 15 zł kosztuje. Tutaj mamy też It's a Match Lirene. Bardzo fajny, też lekki, lekko kryje. I tu mamy też ten podkład, tylko z tego co widzę chyba w najciemniejszym odcieniu. Chciałam chyba robić jakieś konturowanie na mokro, tak mi się coś wydaje. Oj, już mi upadł. Dobra. To nie jest jeszcze wszystko, słuchajcie, bo mam tutaj znowu jeszcze w paczkach różnych poustawiane, no ale cóż. Tutaj mamy też podkład z Avonu. Dalej, słuchajcie, on jest kryjący. Dalej mamy zapas jeszcze podkładu z Lovely. Kolejne opakowanie jest tutaj w użyciu. Mamy też krem BB z Miszy, trzymam go, żeby dać mu jeszcze jedną szansę i też, żeby nagrać film na YouTube'a, bo powiem wam, że jakoś się super nie polubiliśmy. Tu mamy też taki mini spray z Urban Decay, który miałam chyba w kalendarzu adwentowym. I tutaj są jeszcze, aha, takie krople z Bella. Ten jest taki, który niby zamienia podkłady wodooporne, a ten jest przyciemniający. Szybko przetarłam i wkładamy te pudełeczka. O, tu jest jeszcze jakiś mój włos wpadł, słuchajcie. Dobra, może to, bo to jest bardziej stabilne. I tak, zobaczymy, czy to się uda nam poukładać.
I took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. 'Cause you're right, I've been starving and now I don't know what to do tonight. But I've been feeling like you're pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. I took a bite, and now I need more. I don't know how to make this right. 'Cause you're right, yeah, you're right. We are going too fast, but now I don't know how to stop. But I've been feeling like you're pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could.
I zobaczcie, ile miejsca zaoszczędziliśmy. Tak to zajmowały całą szufladę te podkłady i nic nie było widać. A tak to w sumie wszystko widać. I zostało nam jeszcze tutaj jedno pudełko, także mega, mega fajnie. I myślę, że do tego pudełka trafią kolejne podkłady, chociaż nie ma ich za dużo już, więc tutaj mogłyby się zmieścić, a tutaj może jeszcze będziemy wrzucać, słuchajcie, rzeczy do testów, bo trochę tego mam, a w jednej szufladzie mi się nie mieszczą, więc to jest dobra, myślę, że opcja. I to jest, słuchajcie, najgorsza szuflada, pierwsza, w której już dawno straciłam kontrolę, co się dzieje. Ja tutaj po prostu wrzucam wszystko, co jest mi potrzebne i rzeczy, które są do testów, także mam tutaj pudło też z rzeczami do testów, więc będziemy na razie przerzucać te rzeczy, a potem jakoś to poukładamy. Więc mamy tutaj, słuchajcie, no rzeczy, które są zawsze potrzebne. Tutaj mam jakieś takie rzeczy do makijaży, które chcę sobie wykorzystywać, które wykorzystuję. Tutaj mamy <laughs> naczepki, takie zaczepki do obrazów, na których wisi, bo jest nowe tło. To jest, słuchajcie, też takie coś też do TikToków potrzebne. O, tutaj mamy na przykład ozdoby do włosów, gumeczki do włosów, oczywiście. Nie wiem, co ja mam z tym zrobić, no ale tu mamy też pomadę od Benefitu, słuchajcie, razem z takim, o, z takim dedykowanym do brwi, słuchajcie, pędzelkiem. Muszę to w końcu nagrać. O, jest pomada. Dawno pomady nie używałam, także odkładam tutaj do rzeczy, do nagrywek na razie. O, oczywiście są motylki, których kiedyś szukałam. Fajnie. Może znajdziemy, słuchajcie, pilocik. Zgubiłam pilocik do lampy i nie mogę zmienić w nim w ogóle koloru, więc szukamy. Tu jest woreczek. Woreczek, słuchajcie, w którym kiedyś przyszła kolekcja Bella i coś tu nawet jest. Coś tu nawet jest, słuchajcie, w środku.
Okej. Rzeczy są, także je wywalę. Zobaczymy, co z nimi zrobię. Może właśnie zaraz je komuś oddam częściowo chociaż. Są też moje akumulatorki, słuchajcie. Do aparatu. To jest akurat ważne, więc to jest priorytetowe. Oczywiście tutaj jest milion tych gumek się powysypało, słuchajcie, takich malutkich, więc je musimy włożyć. I tu są też rzeczy, słuchajcie, które właśnie odkładam do testów, nie tylko na TikToka, ale właśnie już z myślą o YouTubie. Jak zaczynałam ten kanał, to właśnie to wszystko zaczynałam sobie ogarniać. I tutaj są na przykład pudry pod oczy z NAM. I też jest puder pod oczy, czy to, tak, różowy puder pod oczy z Hean, który kupiłam specjalnie. I tutaj mam też Puff Cloud, więc sobie koło niego właśnie położę w tym pudle te właśnie pudry. I będę wiedziała, że to jest razem do jednego. Boże, mam nadzieję, że znajdziemy ten pilocik. Yeah. Są moje, słuchajcie, takie te szczoteczki, które używam jednorazowe niby, które używam do brwi, ale one są wielorazowe, wystarczy je po prostu umyć, moi drodzy, umyć. Dobra, tu mamy taką tasiemkę, washi tape tak zwaną, słuchajcie, którą używam czasami do kresek. Tu mamy jakąś pomadkę nową, tutaj mamy też nową pomadkę z Vibo Spicy. Tu mamy puder Variety rozświetlający, który chcę właśnie z NAM sparować. Tutaj mamy też nowe pudry od Lovely, które kupiłam też właśnie, żeby nagrać test wszystkich pudrów z Lovely, także się to pojawi. Mamy taką maskę słuchajcie, z Facebooka, którą też Wam obiecałam przetestować. Kupiłam i ona tak czeka i czeka i czeka i musi się w końcu doczekać. Tu mamy, słuchajcie, kredkę z Avonu. Ogólnie te kredki są fajne. Tu mamy kolejne pomadki nowe, to też Wam polecam. O Bożulku, kochany. <laughs> To są maseczki, słuchajcie. Oj, te strasznie lubię, te mega Wam polecam. Te są podobno dobre, ale jeszcze nie używałam. I tu mam jeszcze, oj, słuchajcie, taką maskę na dłonie. To też bym chciała przetestować. Akurat mi się robi sucha dłoń, to może właśnie też to nagramy. Oj, tu mamy też taki rozświetlacz z Catrice. Tu mamy podkład w pudrze z Variety serii z Eveline, te też chcę przetestować. Kupiłam kiedyś. Ojej, kusiu. I chyba nie widzę nadal mojego, słuchajcie, tego. Mojego pilocika. Gdzie jest mój pilocik?
No nic, dobra, szukamy dalej. Tutaj jest jakieś opakowanko z okularów, słuchajcie. Błyszczyki z Eveline do przetestowania. Tu mam jeszcze inny odcień, które są... Tutaj mamy różyki z Eveline. One są też do przetestowania. Kolejny kolor. Ja je kiedyś, słuchajcie, dostałam w paczce PR, tak czekają. Tutaj są wypiekane bronzery, też z Eveline. One też czekają na testy. Tu mamy masełka do demakijażu, nówki sztuki, które część znam, część jeszcze nie. Tu mamy, o, korektor z Catrice, też kupiony jakiś czas temu. O, tu mamy żel antybakteryjny na zapas. Błyszczyk z Eveline, tylko przezroczysty. Korektor z Maybelline kupiony na zapas, bo go mega lubię. Tu mamy też jakieś takie, o, błyszczyki z Wibo, których jeszcze nie używałam. Tu mamy jakiś taki tint, nie wiem co to jest. Dostałam kiedyś w jakiejś paczce. O, tu mamy jakiś antybakteryjny też żel. Już, słuchajcie, zaczynam nie mieć miejsca. Tu mamy jakieś takie, o, kredki z Nyxa, które kiedyś dostałam do zamówienia. Jakiś, nie wiem, rabat, jakaś promocja, coś takiego. Tu mam takie gąbeczki, które dostałam kiedyś w paczce PR. Tu jest jakiś taki korektor z Lovely, może byśmy go też przetestowali na TikToku, może być spoko. Kolejny kolor, kolejny błyszczyka. Tu mam jakiś błyszczyk z Bella. No i już mam, słuchajcie, całą tą. O, kolejny. <laughs> Myślę, że się kolorami z wami podzielę. Też jakiś taki dziwny Sticks Essence. O, to jest teraz na promce, to tego musimy zrobić, słuchajcie, test. To jest coś takiego do kresek. Tu mamy jeszcze zestaw z Hudy. Ja nie wiem, czy to jest dobre, kurde, słuchajcie, dawno to kupiłam, ale nie otwierane, więc myślę, że będzie git. Tutaj mamy co? Wariettę też, słuchajcie, chyba tusze i bazy, coś takiego. Więc na razie nie otwieram, bo mam dużo tuszy. Boże kochany, chyba nie ma mojego pilocika, wiecie? Nie ma. Nie wiem, co się z nim stało. I kolejna kredka z Nyxa. Tutaj są, słuchajcie, maseczki z Bielendy bardzo fajne. Ta jest w użyciu. Tą użyłam na razie raz, więc to jest puste opakowanie i powiem wam, że bardzo fajne. Są jeszcze rzeczy, słuchajcie, właśnie ze składania. Tu mam takie lustereczka. I tu są jeszcze, słuchajcie, róże i rozświetlacz z Eveline. I taki jeszcze, słuchajcie, eyeliner z Kobo. Słuchajcie, zostawiłam tutaj tylko te rzeczy najpotrzebniejsze. Tamte rzeczy, które były tutaj nowe, to wrzuciłam właśnie do pudełka do testów, a tutaj po prostu zostawiam miejsce i tu będą właśnie rzeczy, które są aktualnie testowane, a na które potrzebuję więcej dni do testów. Najgorsze, że słuchajcie, się nie znalazł ten pilocik, także Nie wiem, co z tego będzie, zobaczymy. Ale słuchajcie, z tej szuflady jestem mega zadowolona i z tej tutaj niżej, tylko tą matę jeszcze muszę kupić, żeby to się wszystko nie przesuwało. No i co, słuchajcie, to będzie koniec, także przejdziemy teraz do oficjalnego pożegnanka. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie więcej serii z tego sprzątania. Została nam jeszcze ta szuflada z korektorami, słuchajcie, ale to jest w miarę to poukładane, powiedzmy. Tutaj, wiecie, może to jest tak jedno na drugim, ale to są po prostu korektory. Tutaj mam tusze do rzęs, tu mam rzeczy wszystkie do brwi, a tu są jakieś takie, o tutaj są wszystkie jakieś takie cienie sypkie, także to jest w miarę git. I słuchajcie, to są opakowanka, pudełeczka z Ikei, które kosztują tam 2,50, 5 zł maksymalnie, w zależności od rozmiaru. To było chyba za piątkę, a te chyba były za 2,50, bo to jest takie jedno duże. Także co, dziękuję Wam bardzo, że mi pomagaliście razem tutaj ze mną sprzątać. No i na pewno to nie jest ostatnie, bo ja, słuchajcie, jak nagrywam, no to niestety bałaganie w tych kosmetykach w tempie ekspresowym. No i jeszcze tutaj mamy, słuchajcie, całe biurko do posprzątania i może to zrobię teraz, już tak poza kamerami, bo jest naprawdę syf. Także tak. I to koniec kolejnej części sprzątania w moich kosmetykach. Jak widzicie, jest tego dużo i trochę tych części wyjdzie, bo chcę Wam pokazać dokładnie, jak wszystko sprzątamy i co tutaj dokładnie jest. Dajcie znać, czy Wam się podoba ta seria i czy chcecie kolejne. No i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji, łapek w górę i skomentować.